Witamy na drugiej gali Owoc M M A. Dzisiaj stoczą walkę Melon i Jabłko. E, chwila. To zaraz wybuchnie. Nie wiem, żartowałem, trzeba by to było aktywować. Jakby ktoś pytał, to to są bomby atomowe. Eee, eee, e, to była zapowiedź Owoc M M A, tak, to była zapowiedź. Ale halo, co to za zamiana narożników? Za co wam nie płacę? To znaczy, za co wam płacę? Nie robię jedne. Za chwilę wracałem po przerwie reklamowej. Czy ciebie... Eee, czy ciebie też wkurza rodzeństwo? Tak, i to bardzo. Eee, to tak, mamy dla ciebie specjalną ofertę. Oto kij trzy tysiące.
Dzięki unikalnej technologii Thermospot patelnie Tefal gwarantują perfekcyjne rezultaty smażenia. Powłoki nieprzywierające wzmocnione tytanem są aż trzy razy bardziej wytrzymałe. Z miłości do gotowania dla Twoich bliskich. Tefal numer jeden na świecie.
Witamy po przerwie. Teraz mamy tutaj takich zawodników. W następnej rundzie będą inni. Eee, chwila. Eee, dobrze, trochę urósł. Więc rozpoczynamy za chwilę drugą galę. Owoc M M A. Coś tam. Po krótkiej, krótkiej przerwie mamy uzbrojenie zawodników. Tutaj prezentujemy walkę, która się rozpocznie później. To jest walka pokazowa. Eee, oto nagroda. Eee, a teraz będzie prawdziwa walka. Zaczynamy. <coughs> Zaczynamy walkę. Fight.
Nie mamy pojęcia, co tutaj się wydarzyło. Mamy knockout! Za chwilę przyjdzie sędzia wręczyć nagrodę. Tamtego zawodnika już usunięto z sali tutaj. Co to ma być? Halo, halo, halo! Przyszła ochrona. Ochrona wypędziła stąd sędziego. Wracamy po przerwie. Oto druga walka. Fight. Mamy złamaną nogę. Nie skacz tak, medyka. E, halo, medyk na salę, medyk na salę, medyk na salę, halo, halo. Medyk na sali. E, co pan robi? Panie medyku, co pan robi? Dobrze. Za chwilę, za chwilę wracamy po przerwie. Nie! Co? On od początku był bombą atomową. Szok i niedowierzanie. E, e, to koniec naszej wspaniałej gali. Nie wiemy, co tu się stało właśnie. E, żegnamy się z Państwem. Zapraszamy na następną galę owoce.